Przycisk.
No.
Głośność powiadomienie 0%.
No i tutaj dla Dorotki.
Dla wszystkich przy okazji pokazujemy.
Też dla wszystkich, ale dla Dorotki, bo obiecałem, że jej wyślę. Fontanna nasza, która działa.
Solaryczna.
Tak.
Tak wygląda.
Tutaj Damian trochę doczepił dzwoneczków do naszej bujawki. Tutaj świerszczyka doczepiliśmy. A tu jeszcze będzie taki ptaszek. No ale no i wtedy jak będzie świerścić, takie wszystko będzie takie.
A to ogólnie ten ptaszek to jest, słuchajcie, zabawka z Biedronki dla kota tak zwana. A my wykorzystujemy na takie różne gadżeciki fajne, właśnie na podwórku, żeby coś świerszczyło, grało.
No.
Też takie pierdółeczki uwielbiamy różne. Ja lubię wyszukiwać, tak? Zawsze się domacam jakiegoś bubienka tak zwanego, z czego potem co daje dużo radości słuchowej albo wizualnej, prawda? Jak ta fontanna. Nie, tą fontannę to ty sam wynalazłeś, tak? Gdzieś po prostu. I o, teraz. Posłuchajcie.
Odgłosy wiatru.
Nie, jak podejdziesz bliżej, poczekaj, to będzie słychać ją. Weź tak skieruj na niebo i telefon przybliż.
No, skierowałem.
A teraz samochód, poczekajcie chwilę.
No słychać, słychać, dobrze.
Nie, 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 cicho, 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 cicho.
I proszę bardzo.
Teraz, jeszcze filmujesz?
Tak.
Czekajcie, ja przybliżę, żebyście usłyszeli. Ten dźwięk to przez chwilę nie było słońca. Fajna sprawa, fajny gadżet, tylko kiedy jest słońce, nie? Generalnie, więc w ten sposób. No. Hej, hej, hej. No i co? I to chyba było na tyle dzisiaj. Także mówię, no ja proponuję osobiście wydatek między 30 parę złotych a 70 złotych. No właśnie, także będziemy jeszcze doszukiwali się innych fontan, bo to masz co większe na pewno zrobić. No i tyle. No a oczko, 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 jak widać, <laughs> fontanna służy bardziej dla atrakcji dla psów, więc tu ostatnio Donuś po właśnie wycieczce, spacerze z oponą po parku, to on właśnie tutaj pierwszy raz w życiu, pies, który unika wody jak może, to on się pierwszy raz tutaj położył i leżał po prostu. Nie zdążyłem tego Tego sfilmować. No.
Pauza. Przycisk. Pauza. Przycisk.
No i Tomasz jeszcze urozmaicił tutaj moją bujaweczkę sympatyczną.
Głośność powiadomienie 0%.
O te oto dzwoneczki. Czego chcę pokazać?
Okej.
Co? Co ty kombinujesz?
Czy możesz już skierować na coś innego?
Ja ciebie nie filmuję akurat, tylko dzwonki.
Poprzestał ptaszek świergolić.
O, patrzcie, i znowu coś przeze mnie, no. I znowu przeze mnie. Dzięki temu ptaszki są na podwórku, ale przeze mnie przestały świergolić. Słyszeliście to? Pamiętajcie jedno. Idźcie z sercem. I co nie zrobicie, to zróbcie tak, żebyście wy byli z tego zadowoleni. Przede wszystkim. Bo ludziom się nie musi podobać. Ale może. Właśnie. <laughs> O matko. No dobra. To na tym kończymy. Dzisiaj jest niedziela, więc życzę wszystkim udanego dnia, tego i wszelkich innych na moim kanale, na innych kanałach. Pozdrawiam.
Zatrzymaj nagrywanie. Przycisk.
Jak fajna ta fontanienka jest. <laughs> O, idą wielbiciele fontanny. No chodź. Chodź. Danuś. Teraz nie chcę podejść. Co? Co? Co na kręczacko? Co, Majusia? Co? Co, Majusia? Co? Co? Co się nakręcasz? Co się nakręcasz, mała bestyjko? Ach, i się zaczyna. I się zaczyna zabawa. No to co, kochani? Pozdrawiamy. Pa!
Ekran startowy.